Hejka, dziś wydano nowy snapshot dwadzieścia cztery W trzydzieści pięć A. Niestety w głównej mierze poprawkowy, choć poza tym nieco zaktualizowano działanie najazdów. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, a tymczasem zapraszam na przegląd. Po rozpoczęciu najazdu najeźdźcy muszą mieć możliwość pojawienia się w promieniu dziewięćdziesięciu sześciu kratek w pionie od centrum wioski. W przeciwnym razie najazd się nie odbędzie. Dodatkowo prawdopodobieństwo, że najeźdźcy pojawią się w nieodpowiednim miejscu, nieco zmalała. Klawiatura numeryczna nie jest już używana do wybierania przedmiotów z menu sakwy. W zeszłym tygodniu dodano kilka nowych dźwięków. Dowiedziałem się od nich dzięki Xizuma Void. Wprowadzono nowe dźwięki stawiania i niszczenia spawnerów, uderzania w spawner, a także chodzenia po nim. Karmienie żabek kulkami szlamu również emituje unikalne dźwięki. I ostatecznie dodano nowy dźwięk odtwarzany, gdy w kotwicy odrodzenia spada poziom naładowania. Po złapaniu łososia do wiadra uwzględniany jest teraz jego rozmiar. To znaczy, czy złapany łosoś jest mały, średni, a może duży. W opisie zebranego do ekwipunku pszczelego gniazda lub pasieki wyświetlane są teraz informacje o ilości pszczół, jakie się w nim znajdują, a także zapełnieniu miodem w skali od jeden do pięciu. Dodatkowo pełne pszczele gniazda nie wyświetlały prawidłowej tekstury sugerującej zapełnienie, gdy znajdowały się w ekwipunku. Na szczęście zostało to poprawione. Lamy wędrownego handlarza atakują teraz zombie, utopców, husków, zombie villagerów i złosadników. Poza tymi zmianami wprowadzono jeszcze czterdzieści cztery poprawki błędów, ja przedstawię wam najważniejsze i najciekawsze z nich. Próba napełnienia wiadra wodą kończyła się w większości przypadków zniknięciem wiadra z naszego ekwipunku. Podobnie było w przypadku butelek, które również przy próbie napełnienia po prostu znikały. Oczywiście zostało to naprawione. Śnieżne golemy nie strzelają już w kosmos przy próbie ataku. Obserwator ponownie wykrywa zmiany zasilenia pyłu redstone, a redstone'owe lampy wyświetlane są na mapach. Utopiec atakuje teraz graczy, gdy znajduje się w zbiorniku wodnym o głębokości jednej kratki. Pozwolę sobie zawrzeć tutaj jeszcze przegląd najnowszego preview, bo w nim jedynie cofnięto mobom możliwość władania buzdyganem. Powodowało to pewne problemy. Zostaw proszę łapkę w górę i suba, jeśli przegląd Ci się spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!